Taksi ZRT Malinowski! A jego przeciwnikiem jest TikToker, rekordzista szkoły w bieganiu, klubowy kolega Amadeusza Ferrariego. Władysław Władek Zijajew! Sędzią tego pojedynku jest Piotr Jarosz.
Taksi ZRT to ogromny zadymiarz. Jeżeli ktoś ma tutaj wykorzystać arenę, żeby zrobić coś spektakularnego, to będzie to właśnie on albo hejter. Przynajmniej tak strzelamy.
Zwróćmy uwagę, że również zmieniła nam się sceneria. Dzisiaj to już trzecia.
Jeżeli jakakolwiek walka dojdzie do drugiej rundy, to tam już czeka Sylwek ze swoim kijem. I zaczynamy cios za cios i od razu obalenie! Wow!
Pięknie, ale zobacz, bronił to taksi.
I w dosiadzie taksi ZRT!
I czy będziemy mieli kolejny taki sam scenariusz?
Cios za ciosem teraz będzie za plecami. Nie! Co za kocioł! Znowu I taksi ZRT w dosiadzie i Władek musi się bronić!
Pozycja boczna. I teraz mamy ground and pound, bije bardzo
Władek musi go przyciągnąć, bo sędzia przerwie pojedynek.
Znowu mamy taką samą sytuację jak w poprzednich walkach.
Musi się bronić inteligentnie. Cios za ciosem. Myślałem, że po tym pięknym obaleniu Władka będzie dopingował.
Zaraz przerwie sędzia Jarosz, bo tu już nie ma obrony. To już są tylko chwile.
Cios za ciosem. I ostatnie sekundy najprawdopodobniej. Oj, ciężko mi sędziemu.
I koniec walki!
Koniec! 44 sekundy.
Proszę Państwa, no co tu się dzisiaj dzieje? Jeśli ktoś się spodziewał z takiego scenariusza, to na pewno nie byłem ja.
Zadyma, zadyma na naszej arenie. No jak na prawdziwego profesjonalistę w zadymiarzu.
Patryk, Taksi ZRT Malinowski!
Taksi wypierdalaj do taksi, a nie. A to będzie.